Cześć wszystkim!
Cześć.
Dzisiejszy dzień poświęcimy na, ojej, duże wspomnienia dla mnie, bo historia zaczyna się dziesiątego marca dwa tysiące siedemnastego roku na ekranie kanału Miłośników Czterech Kółek Zrób to Sam w odcinku Co się stanie, gdy wlejemy olej roślinny zamiast silnikowego, i ta historia trwała bardzo długo. Bohater dzisiejszego odcinka wrócił do mnie po latach. Stał na pierwszym oddziale marki M cztery K Garage. W ogóle bohater dzisiejszego odcinka powstał, zanim powstała marka M cztery K Garage, zanim powstał pierwszy warsztat M cztery K Garage. Ten bohater był ze mną. Ten bohater był ze mną i on cały czas gdzieś był ze mną. Ten bohater wystąpił w niezliczonej ilości produkcji. Ten bohater zainspirował mnie do stworzenia serii odcinków, która nigdy nie powstała. Miał być taki polski Wrak Race, Death Race, coś takiego. Za to bohater był w momencie, kiedy był taki wyścig youtuberów. Ścigali się Rezi i Friz, kiedy jeszcze nie był ekipą. E, ścigał się Chwytak, Cybermarian, Śmiechawa, Motodoradca, Kickster. No, był, był taki Race Tube to się nazywał? Race Tube. Nawet kanał powstał taki Race Tube, ale wam się to nie przyjęło, więc tej formy nie kontynuowałem. I w dzisiejszym odcinku, tak patrzę, ale masakra. W dzisiejszym odcinku chciałbym, abyśmy jako społeczność, którą tworzymy razem od lutego dwa tysiące piętnastego roku, zadecydowali, co dalej z tym samochodem. Jakby Łukasz najchętniej to by go wywiózł z powrotem, do czary go zrzucił, ale ja, wiecie, że mam sentymenty i chciałbym obejrzeć to auto. Ono ponoć się ostatnio pojawiało, chyba Stasiu montowałeś to na kanale Warsztat Live, ale nie każdy ogląda Warsztat Live, więc proszę, oto Corsa, która stałym widzom kanału i starym widzom kanału jest bardzo dobrze znana. Corsa, która wzięła udział w milionie odcinków, Corsa, która tak wygląda po siedmiu latach od wyprodukowania tej wersji, bo ta wersja finalna, która tutaj stoi, to też jest wersja, która powstała w dwa tysiące siedemnastym. Czyli w dwa tysiące siedemnastym jest Corsa, testujemy oleje, testujemy z Robertem filtry stożkowe, et cetera, et cetera. No i potem jest jak jest. Przyjechało na lawecie z częściami od T D S-a w ogóle, zobaczcie z tyłu. Ojej. O, tu jest. Tu jest coś od maski. Ojej. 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 Te fotele były kiedyś czerwone. Jeden stał bardziej w słońcu, drugi nie. Ojej. Nie, na jednym jest materiał, ale co się stało z historią tych foteli? Ktoś zna historię tych foteli? Tu grzyb mieszka. Dobra, weźmy ją, weźmy ją jakoś, odgruzujmy i zaprowadźmy na warsztat, bo to tak, tak być nie może.
Zobaczcie, nawet silnik odpadł. Znaczy odpadł. Upadł. Ty, ten kierownik nie jest zadowolony. To jest mina Łukasza, która wskazuje na to, że bier mi to, ale pierw zrobimy inspekcję elementów, które trzymają to auto w kupie. Jeżeli one będą całe, to wy będziecie decydentami. Co z tą Corsą zrobimy dalej? Bo jak dla mnie, jeżeli będą całe, to zobaczymy, co tu jest do ogarnięcia, żeby ją uruchomić. No i co? Zrobimy cały następny odcinek, jak ją reaktywujemy. Zmienimy jej oponki i wszystko. Będzie można ją oglądać. Weźmiemy jej to, pozdejmujemy albo ugrzecznimy, żeby to, wiesz, nie było takie ostre, bo już teraz będzie stało na innym terenie. Może będziemy wozić to na wystawy. No, to jest pomnik, to, to jest pomnik kanału. Łukasza jeszcze nie było z nami wtedy nawet.
Trzeba się go pozbyć.
Nie pozbywajmy się pomników.
Mogę ci zamówić gruźkę i ten wymurować, piedestał jakiś i postaw go, ale
No tak mniej więcej chcę zrobić.
zaszalować.
Tak mniej więcej chcę zrobić. Gdybym miał siedzibę, którą miałem kiedyś wybudować, ale przyszedł obywatel C dziewiętnaście, ta Corsa pewnie by stała na dachu tego, nie? To by było dobre.
Nie, do ściany przykręcono.
Albo do ściany przykręcono. No.
No.
Tu trochę odpadło, zobacz.
Weź, oddaj. To potrzebuję. Tam prasa długo nie miała nic. Hydraulika została, oni to oni potrzebują.
Przynajmniej w zębach.
Wy będziecie decydować, na szczęście. Stawię jakiś próg decyzyjności dla was. Jeszcze zobaczę na razie jak. No bo wiesz, kielichy, Łukasz, to jest dla mnie coś, co jest obiecujące w tym aucie. Są całe. Jeszcze znowu cały weekendśmy na regatach byli, pracowali. Zobacz, piękne koło przyspawane, ta felga na dachu. Jeszcze tak nie pamiętam, ale te felgi też ktoś mi spawał e, z dwóch. Są felgi dwie zespawane, żeby szerzej było. No, ten kanisterek piękny. Kurde, to są wspomnienia. Zobacz, działa wszystko. Widzisz mnie?
Bo widzisz mnie?
Ale ładna była, jak ją wziąłem. Nawet opony masz nie zjechane. Z którego roku? Bo ona ma nowe opony założone. Ale to były nowe opony lat temu milion. Toyo. O! Nie, to nie to. Nie, to to. To nie były nowe opony. Trochę się nam rozeszły. Dziewiąty rok opon. zero dziewięć. czterdziesty siódmy tydzień dziewiątego roku. Patrząc po tych rozstępach tutaj...
Jak nowe?
No myślałem, że nowe, już teraz wiem, że nie. Ale i wyglądają jak nowe. Słuchaj, ja jeszcze widziałem takie rzeczy w internetach ostatnio, że trochę by je odświeżył, wiesz.
Umył i sprzedałby jako nojka sztukę. Choć wyglądają jak... Dobra, słuchajcie, koła się kręcą. O kur... Wow, dobra, idę po to. Ale tu Rudolf, ale tu Rudolf zatańczył.
Klimacik.
Dobra, tu wycieki z T D S-a, tu nie ma z tyłu silnika. Co, widzisz tutaj układ hamulcowy jak nowy. Odpowietrznik w cylinderku. Podłużnica z tyłu i... no jest. Czekaj,
To nie, to nie, nie, nie wnosi nic do tematu prasy.
Przestań być taki bez serca. Co się można powiedzieć? Co by oni nie mówili, to na pewno jest biodegradowalna. To piękne, zawieszenie jak nowe. Nie, jest okej wszystko, nie da się wbić śrubokręta. Się trochę rozwarstwia, ale tu jest okej, mocowanie. Jeszcze jest okej. Sprężynki nowe, tak. Sprężynki nowe, zawieszenie nowe. Bak. To jest jak w filmie Było sobie życie. O, tutaj nam się otworzyła podłoga troszeczkę. Za ten próg to było ryzykowne podnosić. O, oj.
Czemu tu nie ma łapy silnika całej?
No ja nie wiem, o co tu chodzi. Może odpadła. Za, zaraz do tego dojdziemy. Słuchajcie, ale podłużnice jako tako są jeszcze na swoim miejscu. Widziałem w gorszym stanie auta. Zobaczcie tutaj. Cała podłużnica, mocowanie do karoserii nieruszone.
Hydraulika jest silna, to ona sobie poradzi.
<laughs> A mówisz o prasie.
Tak. Albo taki jest fusz jeszcze też. Fajny przyrząd.
No dobra, coś tu poszło ewidentnie nie tak. Musiałbym znać historię. Dzwoń do laski i zapytaj się, o co chodzi, dlaczego silnik wypadł z auta.
Potrzebowali do czegoś innego.
A, no tak. O, nawet miało gniazdo pszczół, zobacz. Tak dotykam, a nie wiem, czy tam jeszcze coś nie żyje.
Taka królowa wyleci zaraz.
A to królowa obudzona będzie. Ej, nie, no nie jest źle.
No jest to.
No nie jest też dobrze, ale nie jest też źle.
Tymek?
Bo czy ktoś się może za mną wstawić w tej filmie? No bo ja mówię, że jeszcze nie jest źle.
Co?
Nie jest źle jeszcze. Podłużnica cała. Trzymać się trzyma jeszcze, może postać na to, że jeszcze przejedzie. Co najwyżej belka wyjedzie.
Jakby nie patrzeć, zmniejszenie masy, nie?
No. O, widzisz. Bo ja szukam powodu, żeby ją zostawić jeszcze. Jakaś dziura w podłodze jedna się wdała, zobaczcie. O, ale to będzie lepiej nawet dla projektu, bo to jest wentylacja. Patrz, jak fajnie wydech żeśmy przeprowadzili. Widzisz?
No,
Piękna sprawa.
ogrzewanie do, dodatkowe?
Tak, tak, tak. Myśmy tutaj dużo mądrych innowacji zrobili. Tylko silnik teraz wypadł, ale to się da włożyć z powrotem.
Trytytka zadziała.
The anxiety is high. One way in, no way out. Let's go.
Okay, now it's back to business.
Business.
Gotta show 'em reasons why the team is undefeated.
Yeah.
In the jungle, wrestle with the demons and the leeches. Wanna see me fall, so they join the coalition. But I've been on a mission, uh. Gamble on me every dollar you should wager, uh. Best in my division, like I'm Kobe on the Lakers, uh. Enemies arriving, I can feel the sense of danger, yeah. Here to win the battle, ain't no fear, I never waver, yeah. I can never settle, gotta go and get it all. Every twenty-four, I got.
Limit like I'm Scarface, that's the law. I've been going crazy.
Próbujemy ją uruchomić. Łukasz za wszelką cenę nie chce, żeby to się stało.
Nie no, będzie prościej wjechać na lawetę, nie?
A, mam nadzieję, że wy, wy uratujecie tę sytuację. Mi się podoba ta wizja. Piękne jest. Ale co ciekawe, w ogóle ta blacha nie zgniła, nie? Nie przerdzewiało nic przez tyle lat. Tylko jest osad z rdzy. To wszystko. Zobaczcie, nawet tu nie wychrupało.
Się lubisz łudzić się o mnie. Dobra. Kurwa, jest iskra.
Pamiętajcie, śrubokręt krzyżakowy to tylko bezsensowny wymysł.
Taki leżał na wierzchu, to taki wziąłem. Już tak za dużo uwagi tam poświęciłem.
O!
Zakręć.
Ja teraz nie wiem, trzeba iść laurkę ci kupić?
To medal zucha. Zresztą tu tyle wody jest. Jakby była burza. Dobra. U.
To nie jest dobre.
No dawaj, dawaj.
Nie podoba mi się to.
Chyba... A rozrząd tu jest w ogóle jakiś?
No, nie wiem.
Kompresję jakby miał słychać.
Czy rozrząd się zerwał?
Nie, bo on kręci dość normalnie. Trzeba kręcić po prostu.
No dobra. Trzeba kręcić. Śmierdzi wszędzie blachą.
Dobra. No jest iskra jak bułcy. To są właśnie te Ople. Wszystko jest i nie ma nic.
<laughs>
And get it all. Every twenty-four, I gotta hustle till I fall. Push it.
Co mówiłeś, że co?
Co?
Że gdybym co nie zrobił? Że gdybym nie wywalił pół warsztatu na śmietnik, tak? To byś miał świecę.
Ja.
No, a teraz nie masz.
Bo jeszcze tu nie byłeś.
Gdybym nie wywalił pół warsztatu, nie powstałoby studio nagraniowe. A wiecie dlaczego? Bo to się przyda i dzięki temu to też się przyda.
Dzięki czemu będę świecę, a tak by już nie było.
Nie, bo nie mamy czterech hurtowni motoryzacyjnych w Kościerzynie.
Tu jest hurtownia potrzebna. Waga jest potrzebna temu. Oryginalne B M W. Przyjechały zupełnie nic.
Co się kierownikowi tak ręce po weekendzie trzęsą? <laughs> Mi też. To jest zaraźliwe. <laughs>
Zaraziłeś mnie jakąś kubanką. Będzie trochę trzęsło, nie powiem.
To ten offroad. No tak, tak, słuchajcie, to jeszcze trzeba przytentygować, przycheptać. Ja to jeszcze parę poprawek zrobię w tym samochodzie. Będzie dobry wóz, służbowy. Wiecie, to Łukasz marudzi, bo fotel mu nie pasuje. Stawi inny.
Weź, daj spokój w ogóle, żeby to... Już mówię, już za dużo uwagi jest poświęcone. Żeby tylko odpalił i zaraz korby strzelił.
Ho, ho, ho. Człowieku, ten silnik przejechał na oleju roślinnym nie wiem ile set kilometrów po torach. Jakoś mu korba nie strzeliła. Na hamowni ile przejechał. O. No, Piękna sprawa. A jeszcze jedna świeca. W ogóle słuchajcie, jeszcze jest historia jednej świecy na zlocie. W, to było, nie, to nie było w Spale, to było później, rok później, w siedemnastym roku. Tutaj były świece na czas wymieniane i jedna się krzywo wkręciła. Ale to raczej na to chyba nie przyjechał. Wiem, że one od tamtej pory nie były ruszane, bo zakazałem ich ruszać. To jeszcze nie jest ta świeca chyba. Wiem, no poniedziałek, ciepło, <laughs> praca. Teraz odpali od strzała, nie? Założymy paski, znajdziemy łapę. Gdzie łapa ponoć miała być w środku. Szefowa coś mówiła warsztatu przybudowego, ale to, to nie. Tak, tak to nie. Ja się w ogóle dziwię, Stachu, o co chodzi z tymi fotelami. Jeden jest ze skalą, a drugi bez.
On był czerwony. Obydwa były czerwone.
No ale co, jeden był ze skórą, a drugi z...
One były dwa takie same.
I ten miś się wytarł, zintegrował, coś się z nim stało, nie wiem. To jest tylko to.
Zbawienne działanie promieni U V, bo to jest...
Ale tu, wiesz, był materiał, a została skóra.
Może to kiedyś była skóra.
Nie, to wynikało, że tu kiedyś był materiał. A to właśnie tak mi nie działa. To może zawołamy jeszcze strefę błysku, ile za czyszczenie. To będzie dobry pomysł. Mówiłem, że lekko skrzywiłem gwinta kiedyś.
To będzie chyba taki kąt, nie? Trajektoria musi być odpowiednia. Nie musi znaleźć na swoje tory.
Ona tu ma różne tory <laughs> wytyczone po tych wszystkich perypetiach. O, widzicie, to jest niemiecki gwint. Zobaczcie, ile siły trzeba włożyć, żeby świecę w ogóle wkręcić. O. Pięknie. Teraz zobaczcie, jak Corsa pali. Już możesz złożyć na tą puszkę. O, idzie od strzała. Jeden obrót. Ona chce.
Dobra, dawaj lawetę.
Nie. Na strzała kursuje odpaliła. Nie wiem, co on ma do tych Opli. Ale na pewno nie szacunek. Pewnie to chodzi o kalibrę Kickstera, która musi się do dzisiaj po nocach.
To tak słabo.
Co ty masz do Opli? Na pewno nie masz nic, ale szacunku pewnie, tak?
No, no co?
A to trauma po Kickstera kalibrze?
No.
<laughs> No, dobrze. Jeszcze zapytamy się naszego przyjaciela z menu, czy chce mu ogarnąć. Zawołaj Stasiu go?
Mhm.
Kurwa, będziemy polerować.
Potrzebuję wyczyścić w rostach. Serio.
Ale kurwa jak? <laughs> Druciakiem?
Nie z zewnątrz, z zewnątrz to tam tu. Wnętrze, bo tu kota, czyli wnętrza też nie ma za wiele. Trzeba wyczyścić fotele i podsufitówkę, da radę? Podsufitówkę ewentualnie mogę wywalić.
Ja pierdolę, a co do Żyda idzie, kurwa? Robisz na sprzedaż?
Nie, reaktywuję to. To jest najstarsze auto, jakie mieliśmy w firmie. Jeszcze odpala.
Czad.
No.
No ale to wy to możecie wynieść do nas, nie?
Tak. Fotele same możemy ci przynieść.
No. No, no to tak zróbmy.
Słuchaj, bo nie mogę dojść do tego. Stasiu twierdzi, że były takie same fotele, nie?
No.
I wyglądają tak samo. Tylko tam został czerwony kolor.
Ale to jest szmat.
No właśnie.
To jest szmata.
A tam jest skóra.
Tam jest o, skóra z plastikowej świni, jak Stasia Maluch.
Więc nie rozumiem, czy materiał już mógł się utlenić?
No co ty, to są dwa różne fotele.
No, chociaż wzorem wyglądają tak samo.
No. Tylko że ten jest z malucha, a tamten jest z Seicento.
No, to ci kiedyś przyniesiemy te fotele. Jak widzowie zadecydują, żeby to auto zostało z nami, a ja chcę.
Musi zostać, chociaż dla tej, tego, tego łańcucha.
Nie, dla tych kolców.
A ty jak jedziesz na przegląd, to nabijasz jabłuszka na każdym? Jak na jeżyka?
Jak na jeżyka. Dobra, światła stopu ma. Nawet nie wiem, Stasiu, czy działają. Czekaj, zobaczę, czy mu stop działa w ogóle. Sam, sam to robiłem, to wiesz.
Może nie działać.
Oj, o się.
Pa, jebnie.
Działa?
Nie.
Nie działają.
Ale jakbyś chciał skuter pociągnąć, nie? Przypadkiem wodny i wjechać nim już w wodę i go tam zostawić, to jest, nie? Tak?
<laughs> My go z tej wody wyciągnęliśmy. Dobrze, Łukasz, dziękujemy. Zgłosimy się do ciebie.
Łukasz. Miło mi. Michale.
No dobra. Ja wiem, co robić, czyli czekać na to, co wy zadecydujecie. Chyba nawet wyjadę chyba nim na kołach. Będzie bardzo mądra rzecz. Stasiu, masz gaśnicę? Dobrze, kochani, jako widzowie tego kanału i mam nadzieję wierni fani motoryzacji, zadecydujcie. piętnaście tysięcy kciuków w górę, auto zostaje. pięć tysięcy kciuków w dół, auto złomujemy. Ale to chyba nie ma sensu, bo ono jeszcze pożyje. Dobrze, zobaczmy, czy ja tym wyjadę. Trochę się boję o spodenki. Jakaś folijka by się przydała na siedzenia. O, moja niezawodna asystentka, która kupiła sobie koszulkę pod Jeepa.
Ty masz jeepa pod moją koszulkę.
Nie, bo nie jest różowy. Zaraz znowu będzie milion pytań, jak co to za pani, ja to za pani, ja to za pani. To się przedstaw, kim jesteś, co robisz. Od ilu lat nie pijesz?
E, alkoholem to się brzydzę, a pijaków to nienawidzę, dlatego piję za nich, żeby nie musieli, nie?
Dobra. Jezus, co za patologiczna ta moja ekipa. <laughs> Z kim się przestajesz, tym się stajesz, tak? O, pięknie. Kiedyś ciężko mi się wsiadało w ten fotel, a teraz pięknie. O.
Teraz byś rekord toru poprawił.
Co?
Byś rekord toru poprawił teraz.
Teraz bym rekord toru poprawił, bez kitu.
No.
Jak zadecydujecie i będzie dobrze, to my ją zrobimy, ja ją na tor wezmę i poprawię rekord. Jak to działa? Tam czymś po ziemi będę ciągnął pewnie. O, jeździ. Wspomaganie nie działa.
Kółko! Kółko się ciągnie.
Naprawimy to Opel. Ciągnie po ziemi.
Kółko.
Kółko. O.
To, nie, to chyba niepotrzebne.
Nie, nie, to będzie potrzebne, wiesz?
O, wspomaganie.
Tak. To, to się przyda mi akurat. Kółko jeszcze będzie mi potrzebne. Ale zadecydujcie. Słuchajcie, przede wszystkim, zanim skończę, e, dziękuję ślicznie partnerowi naszego odcinka, czyli Dietom od Brokuła. To taka instytucja, która może Was zaopatrywać w catering dietetyczny, ale nie tylko, żeby schudnąć. Jak uprawiacie sporty, to przede wszystkim najgorsze w dobieraniu diet jest bilansowanie wszystkich składników. A tutaj firma pomoże Ci dobrać kaloryczność w zależności od celu, jaki chcesz osiągnąć, czy chcesz masę, czy chcesz masę, czy chcesz rzeźbę, czy chcesz po prostu schudnąć, być aktywnym, bo to nie są tanie rzeczy, jeżeli sami idziemy na dietę i pilnujemy tego, ale chyba najdroższe, co może być, to jest czas. A teraz pamiętajcie też, że weszła nowość od Brokuła, czyli diety śródziemnomorskie.
A dla Was, widzów, specjalnie jest przygotowany rabat na hasło M cztery K piętnaście, piętnaście procent, co pozwala oszczędzać naprawdę kilka stówek, więc chodźcie na stronę, wbijajcie, wybierajcie do wyboru, do koloru. Naprawdę jest w czym wybierać i zawsze świeżutkie, dobre, pod dom w całej Polsce. Uciekam, no decydujcie, nie zawiedźcie mnie, trzymajcie się, cześć!